Pozycja boczna bezpieczna dla poszkodowanego jest bezpieczną pozycją, ponieważ ona udrażnia drogi oddechowe i nie pozwala się zakrztusić poszkodowanego. W pierwszej kolejności zdejmujemy okulary i dbamy o to, by poszkodowany miał proste nogi. Następnie bierzemy rękę, która znajduje się bliżej nas i ustawiamy w kącie prostym, tak by dłoń była skierowana do góry. Następnie bierzemy rękę, która znajduje się dalej od nas i splatamy ją z naszą dłonią. I przykładamy do bliższego nam policzka. Łapiemy poszkodowanego, najlepiej za spodnie, na wysokości kolana i przekładamy, ciągniemy w naszym kierunku. Ustawiamy tak nogę, by była w kącie prostym. Następnie udrażniamy drogi oddechowe poszkodowanego, żeby nie mógł się on zakrztusić. Jeżeli posiadamy koc lub folię, to najlepiej przykryć poszkodowanego, by nie doszło do ochłodzenia organizmu. Jeżeli poszkodowany jest kobietą w ciąży, należy ułożyć ją na lewym boku i pozycję powinniśmy zmieniać co 30 minut na drugi bok.